Panie i panowie, witam. Nazywam się Lord Ciaho i mam dla was coś nowego. Od jakiegoś czasu zapowiadam publikację nowych form prezentacji gier komputerowych w oparciu o moje pierwsze wrażenia. To one są według mnie najważniejsze. Nie recenzje, nie streszczenia, po prostu wstępne reakcje po zetknięciu się z daną grą jako z produktem. W tym celu opracowałem nową autorską technikę, którą połączyłem z systemami regularnie wykorzystywanymi podczas moich streamów na Twitch. Ta technika niestety dla Was pozostanie póki co sekretem. Przynajmniej dopóki nie przekonam się o skuteczności nowego formatu prezentacji. Czego w takim razie możecie się spodziewać? Krótszych filmów, co niesie za sobą potencjalnie częstsze publikacje, bardziej, bardziej kontrolowanych i sprecyzowanych treści, większej różnorodności prezentowanych tytułów, treści atrakcyjniejszych wizualnie, bo teraz <laughs> regularnie będę występował przed kamerą. Każda prezentacja będzie składała się ze scen ukazujących mnie samego, przykładowe nagrania z gier, retrospekcje z moich streamów na Twitch. Wszystko będzie zależało od prezentowanego tytułu i od tego, czy udało mi się go wcześniej streamować. Nowy format prezentacji umożliwi mi pokrycie zdecydowanie większej ilości tytułów, na co życiowo nie mam w normalnych warunkach czasu. Nadal spotkacie się z unikalnymi grami indie oraz tymi popularniejszymi A A A, o ile spełnią one moje restrykcyjne wymagania co do jakości. Większe tytuły naturalnie trudniej mi pozyskać, ponieważ muszę polegać na szczodrości sponsorów lub własnym budżecie. Postaram się jednak, aby było ich jak najwięcej. Pierwsza prezentacja dostępna już niebawem tutaj, na kanale Lord Ciaho Międzynarodowy Cynizm. Tymczasem żegnam się z wami w nadziei, iż nowy format prezentacji gier komputerowych przypadnie wam do gustu. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem.